Przed męką Jezus poprosił swoją matkę o rozmowę na osobności. Oznajmił jej, że na przyrządzenie Paschy posłał do Jerozolimy Piotra i Jana. Wspominał także o zdradzieckich zamysłach Judasza. Aby ją pocieszyć, obiecał też, że w duchu spożyje z nią ostatnią wieczerzę i nawet wyznaczył godzinę, w której miała stać się uczestniczką tej ofiarnej uczty miłości.
Ojcze, witaj, rabbi, witaj.
Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego.
Maryjo.
Na wieść o pojmaniu Jezusa głęboki ból przeniknął moje serce. Kiedy przyszedł Jan i opowiedział mi wszystko, czego był naocznym świadkiem od chwili opuszczenia wieczernika aż do tej chwili, dosłownie nie mogłam się odezwać. Popełnienia tych grzechów, by raczył odwrócić te męki od Jezusa. Zarazem czułam nieprzezwyciężone pragnienie bycia w pobliżu mojego udręczonego synka. Dlatego kazałam się zaprowadzić w pobliże cierpiącego Jezusa.
Syn Boży?
Tak, ja nim jestem. Ale powiadam wam, odtąd ujrzycie Syna Człowieczego, siedzącego po prawicy Wszechmocnego i przychodzącego na obłokach niebieskich.
Zbluźnił! Na cóż nam jeszcze potrzeba świadków? Oto teraz słyszeliście bluźnierstwo. Co wam się zdaje?
Winien!
Winien!
Musiałam patrzeć, jak przygotowywano z pośpiechem krzyż dla mojego syna. Każde uderzenie siekiery raniło moje macierzyńskie serce. Mieczem boleści przenikały mnie przekleństwa i szyderstwa robotników. Złych, że muszą z powodu Jezusa pracować w nocy. Modliłam się za nich, a oni wśród przekleństw przygotowywali dla mojego syna narzędzie jego męczeńskiej śmierci, które było zarazem narzędziem ich odkupienia.
Cię z nim w świątyni.
Nie znam tego człowieka.
One mają rację. Mają rację. Widziałem cię z nim tam. To ty byłeś z Jezusem w ogrodzie.
Nie!
Szymonie! Szymonie! Co się stało?
Nie patrz, matko, proszę, nie patrz na mnie.
Szymonie, proszę, powiedz, powiedz, co z Jezusem, synem moim.
Twój syn cierpi nadludzkie męki. A ja go zdradziłem! Sprzedałem go! Zaparłem się go trzykroć, chociaż mówiłem, że nie będzie tak.
Zaparł się go ten sam uczeń, który jako pierwszy uznał go synem Boga żywego. Chodźmy, odprowadźmy syna mego do Piłata. Chcę go widzieć na własne oczy. Przecierałam oczy, nie wierząc sama sobie. Kogo widzę? Pytałam sama siebie. To niemożliwe. Czy to może być? To Jezus? Tak, to Jezus.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest prawdy, słucha mojego głosu.
Prawda? Cóż to jest prawda? Każdy ma swoją prawdę. Nie widzę w nim żadnej winy. Ale to żadnej winy. Jest taki zwyczaj, że na święto Paschy mogę uwolnić jednego z więźniów. Kogóż zatem mam uwolnić? Jezusa z Nazaretu czy Barabasza mordercę? Ubiczować go.
Patrząc na to, co się działo na sądzie Piłata, drżałam z niepokoju o mojego syna. Wiedziałam wprawdzie, że tylko śmierć Jezusa może wyratować świat z przepaści grzechowej. Ale jako matka Najświętszego Syna trwożyłam się o Niego i tęskniłam za utrzymaniem Go przy życiu. Wznosiłam modły do Boga, aby nie pozwolił temu ludowi spełnić tak strasznego grzechu. O Panie, Panie mój, jeśli to możliwe, oddal od niego ten kielich goryczy.
Podczas biczowania byłam jakby w ciągłym uniesieniu. W niewypowiedziany sposób widziałam i odczuwałam wszystko, co działo się z moim synem. Przenikliwy ból na wskroś przeszył moje wnętrze. Nawet kilka słów cichej skargi wymknęło się z moich ust.
Oto człowiek. Cóż więc mam uczynić z Jezusem, którego nazywacie Mesjaszem?
Na krzyż! Na krzyż! Zabij go! Ukrzyżować go! Na krzyż! Ukrzyżuj!
Cóż on właściwie takiego wam uczynił?
Nie chcemy go!
Zabij go! Na krzyż z nim! Zabić go!
Nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego. To wasza rzecz!
Skaż go na śmierć. Zabij go. Zabij go.
Ukrzyżować.
Mój ukochany syn. Kiedy rozpoczął się pochód na Golgotę, znów zapragnęłam gorąco widzieć swego umęczonego syna, nie mogąc wytrwać z dala od niego. Janie, czy mam na to patrzeć? Czy znajdę siłę, by znieść ten bolesny widok? Przecież to moje dziecko. Nie wiem, czy to wytrzymam. Może lepiej wróćmy już teraz do domu.
Maryjo, chodź pójdziemy. Ja wiem, to będzie bolało, ale lepiej cierpieć teraz, niż później rozpamiętywać. Lepiej teraz zobaczyć, niż później sobie wyobrażać.
Takiego słabego, poranionego, czy przytulisz mnie takiego słabego, poranionego? Jestem, gdy się chowasz, nie mógł pomóc tobie. Jestem, gdy pozwalasz, aby słabszy leżał. Zawstydzony drży. Jestem, kiedy myśli złe są jak gwoździe.
Podczas męki Jezusa dusza moja odczuwała wszystkie, nawet fizyczne Jego cierpienia. Wreszcie zbliżyliśmy się do Golgoty. Zobaczyłam pagórek, na którym miał stanąć krzyż.
Przebacz im. Proszę cię, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Całym sercem modliłam się gorąco, by Jezus pozwolił mi umrzeć wraz z sobą.
Niewiasto, oto syn twój. Synu, patrz, oto matka twoja.
I całym sercem powtórzyłam jak przy zwiastowaniu. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Aktem tym uznałam za swe dzieci wszystkich synów Bożych, wszystkich braci Jezusa.
Boże mój, Boże mój, czemu mnie opuścił?
Obmywać. W ten czas dopiero zobaczyłam, jak strasznie skatowane było ciało Jezusa.